Cześć!
Cześć!
Dzisiaj nietypowy filmik, bo odezwała się do nas firma SILKSILKY i postanowiła nam wysłać na próbę trochę swoich produktów, żebyśmy Wam je pokazały i troszkę się na ich temat wypowiedziały.
A myśmy się zgodziły, stwierdziłyśmy, że dla nas to coś nowego, coś ciekawego, więc jak najbardziej sprawdzimy ich.
Tak, produkują rzeczy z jedwabiu, już od ponad dziesięciu lat są na rynku. Dali nam dla Was kod rabatowy na dziesięć procent zniżki, także korzystajcie z kodu, jeżeli macie ochotę, ale zanim to zrobicie, koniecznie obejrzyjcie filmik do końca.
Tak. Wi- wiadomo, wykonują, firma przedstawia się ją jako firma produkująca rzeczy z jedwabiu.
Naturalnego.
Naturalnego, więc znacie nas, że będziemy chciały to sprawdzić. A żeby to sprawdzić, najskuteczniejsza jest próba ogniowa. A to, ozna- a to oznacza, że będzie się działo.
Zostańcie z nami! <laughs>
Będzie się działo, bo wiadomo, że chcemy to sprawdzić, dlatego, dlatego też, że po prostu jedwab jest, tak jak, jak same wiecie, naturalnym materiałem, jest, jest dosyć drogim materiałem. Przez to przede wszystkim, że proces produkcji i powstawania tych, tych rzeczy z jedwabiu jest po prostu drogi i czasochłonny i dlatego ceny też są takie, jakie są. A jak mamy za coś zapłacić, no to my chcemy wiedzieć, czy to faktycznie jest ten jedwab.
Wiedzmy, za co płacimy, nie marnujmy naszych i Waszych pieniędzy, dlatego właśnie...
Zapraszamy do filmiku.
Ale to zostańcie z nami, bo jeszcze będzie rozdanie. Chętnie się z Wami podzielimy tym, co dostałyśmy i same ocenicie, co to jest.
Zapraszamy dalej. Gotowe do naszego podpalania.
Na próbę ogniową nie chcemy, żebyście straciły pieniądze, dlatego postanowiłyśmy sprawdzić. Mamy tutaj e, taką za pięć złotych gdzieś tam w ciuchach kupioną, e, zwykłą, mam nadzieję, <laughs> apaszkę poliestrową.
<laughs> Różnie, różnie to bywa.
Przynajmniej takie mam założenie. Ona jest chyba z Mohito, bo kiedyś miała metkę. A tutaj mamy to, co dostałyśmy. sto procent jedwab.
Piękny czerwony kolor, więc, więc będziemy czerwono rozpalać do czerwoności.
Tak, tak. Ponieważ reklamujemy Wam i mówimy o naturalnym jedwabiu, postanowiłyśmy to sprawdzić. A dla porównania musimy sprawdzić, jak, no bo innych jedwabnych rzeczy nie będziemy podpalać.
<laughs> Nie. Dobra, zaczynamy. Czekajcie, bo żeby się...
O kurczę. Dobra, dajesz.
Lecimy.
Jak się pali.
Jak się pali.
Czekajcie, bo mamy tutaj miskę z wodą.
Próba ogniowa natomiast, widzicie, o, on się pali. On się ma, tak oczywiście, pali się. Naturalny jedwab nie powinien się palić, to znaczy po przestaniu jak gdyby dotyku ognia powinien fajczy się, fajczy się mocno.
A to się fajczy, powiem Wam dosyć konkretnie.
Czekaj, <laughs> może niżej sobie to połóż.
I co to? A!
Pali się dosyć mocno.
I ma śmierdzić plastikiem, nie? I, i tak trochę czuć faktycznie.
Ale tak, tak, czuć, tak jak sobie przypalicie poliestrową bluzkę, jak prasujecie, to to jest ten zapach.
Mhm, tak, to jest ten zapach. To jest ten zapach, także
Także tu przetestowałyśmy, wygląda, wygląda to tak.
jest to sztuczne.
Jak widzicie, upalone i, i dziękujemy. Żegnaj. <laughs> A teraz
Zaczynamy. Tudum.
szkoda nam trochę, ale słuchajcie,
Szkoda, bo jest piękny, piękny kolor, ale znacie nas, że jesteśmy trochę szalone, jeśli chodzi o różne rzeczy. Lubimy wyzwania, a dla nas, a dla nas, yy, a dla nas to też właśnie jakaś tam, jakiś rozwój.
a to chodzi o wasze pieniądze. Można by podpalać nitkę, ale nie, nie widziałybyście tego na własne oczy, to nie byłoby dla was miarodajne.
Ok, lecimy z koksikiem. Raz, dwa, trzy.
Powiem wam, że ciężko to łapie.
Ciężko, bardzo ciężko. Widzicie, że to jest zupełnie inny rodzaj. Widzicie, jak przestaje palić, po, przestaje podkładać, to się nie chce, nie chce chycić.
Nie chce się chwycić.
Monia, boś Ty to wrzuciła, a to widać było, widziałyście, że, że to od razu, o, topi się, to się od razu topiło.
Nie, to jest zupełnie co innego. O, po, powąchaj.
Włosy.
Włosy. Tak jak jesteście u dentysty i na przykład boruje wam zęba, to jest ten zapach.
Dokładnie. Daj.
Spójrzcie, jak się upaliło.
Aż.
Pokazuję wam taką próbkę, bo to się kompletnie nie chce palić.
Słuchaj, a może jej szkoda, bo <laughs> może to się da jakoś jeszcze <laughs> odciąć.
Odciąć! <laughs> Piszcie, jak chcecie ją dostać, bo macie na nią pomysł, bo można coś z niej zrobić.
Nie, piszcie, piszcie, jak, jak...
Nawet zapałki odmówiły.
Czekajcie, nawet zapałki <laughs> chcą się...
Także potwierdzamy, że wygląda na to, że to jest to.
Jest to to.
Tak. Bo to się pali tylko jak jest ogień.
Widzicie? Tylko jak jest, jak jest właśnie, jak jest ogień.
Czekaj, bo palec to miałam. <laughs>
<laughs> Podpalę Monię!
Lubię mój palec. <laughs>
Żeby się przydał jeszcze, nie?
Rzeczywiście, zapach jest zupełnie inny.
Inny. Także potwierdzamy.
Tak, i, i nie pali się jak odłożycie i zupełnie to opalenie wygląda inaczej.
To jest...
Także tak, wiemy, o czym do Was mówimy.
Także
Czekałyśmy dwa tygodnie na przesyłkę i dotarła do nas.
się doczekałyśmy.
Tak, zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzicie, pudełeczko jest bardzo ładne. Coś tam już uciekło. Tutaj mamy jakąś karteczkę.
Jakaś karteczka. Mhm.
Odłożymy ją sobie i zobaczmy teraz, co jest u, w środku.
Mhm.
Pierwsza rzecz. Jak widzicie, wszystko oddzielnie ładnie zapakowane. Mamy tutaj gumkę do włosów.
Coś w stylu Moni. <laughs> Panterka.
Tak, my wybierałyśmy kolory, także przyznaję się, że to moja sprawka. <laughs> Tutaj mamy teraz coś do spania. Bardzo mięciutkie. To jest takie moje pierwsze wrażenie. No Edzia teraz trzyma.
Ja robię za stolik, słuchajcie. Hej! <laughs>
Ale się teraz wymienimy. Teraz Edzia wyciąga.
Jest coś czerwonego.
Jest apaszka.
O, duża. Duża. Sądziłam, że będzie coś mniejszego, ale przyjemna w dotyku.
Jest poszeweczka, słuchajcie, na poduszkę.
Jest druga.
I żeby nie było samotnie spać, jest podwójnie.
Teraz pokażemy Wam bliżej to, co dostałyśmy. Zaczniemy może od poszewki. O, taka jedwabna poszewka na poduszkę. Pewnie wiecie doskonale, jakie są właściwości jedwabiu, szczególnie jeżeli chodzi o używanie poszewek na poduszki.
Na pewno przeciwalergiczne, prawda, dla wszystkich z Was te, które borykają się z jakimiś tam, nie wiem, katarami, jakimiś, no wiedzą, że to jest wszystko na tle alergicznym, to jedwab wiadomo, że ma swoje właściwości e, takie antyalergiczne.
Tak, dodatkowo, i to Wam tutaj powiem, jako osoba, która właśnie troszeczkę, <laughs> jeżeli chodzi o włosy, to się orientuje, no to taka poszewka Wam też nie niszczy włosów, nie elektryzuje, nie łamie, także bardzo są takie po, pościel generalnie jedwabna jest polecana dla tych, które dbają o swoje włosy i tych, które dbają o skórę swojej twarzy. Bo na takich poszewkach się nie robią odgnioty, zmarszczki się nie pogłębiają, ale myślę, że Wy to wiecie.
A, a, na to, a na to zwracamy uwagę, nie? Że
No, w naszym wieku to już, słuchajcie, botoks <laughs> albo mocne światło.
<laughs> chociaż nieraz, jak mówimy o spaniu, mamy też, otrzymałyśmy oczywiście taką maskę na oczka. Wiecie, fajna, relaksacyjna, śmieję się zawsze, że mówię, że jeżeli potrzebujemy czegoś takiego, że na przykład śpimy w sypialni i nasz, nasza osoba bliska, która śpi koło nas, ogląda coś na tablecie czy na czymś i naprawdę nam to przeszkadza, to światło, to fajnie, bo słuchajcie, on sobie tam ktoś tam może sobie na mięciutka, mięciutka, słuchajcie, dwustronna, czarna, no to można przełożyć, nie?
Poczekaj, mogę? Aha. Ona jest tak i srebrna.
Chociaż tu i srebrna. Także wiecie, światło niebieskie, niech sobie tam ktoś ogląda, a my idziemy spać, także na razie.
Delikatna dla oczu.
Delikatna dla oczu, tak na pewno. I z, re- i z regulacją jest.
Pozostając, tak? Tak, z regulacją.
Jest z regulacją, także możemy sobie tutaj regulować.
A ja tutaj mam gumkę do włosów. Zgadnijcie, kto wybrał taki wzór. Pewno się domyślacie, że ja. <laughs> Także gumki do włosów też są bardzo osławione. Sama mam y, też taką jedwabną gumkę do włosów, tylko ona chyba nie jest naturalnego jedwabiu. W każdym razie faktycznie, y, faktycznie te włosy są w lepszej kondycji. Tak się nie łamią i, i nie niszczą i tak bardzo nie naciągają te gumki tych włosów, więc one się tak nie rozprostowują. Także jeżeli lubicie sobie zachować loki w trochę lepszej kondycji, to
Ale też fajna, bo nie jest taka bardzo duża, tylko jest taka mniejsza, nie? Że nie jest taka...
tak, że to nie trzeba po sto razy owijać.
No.
Także jest całkiem, całkiem spoko.
I dodatkowo apaszeczka w fajnym czerwonym kolorze. Od razu mi się przypomniały te szpilki, które mierzyłyśmy. Takie cze koloru?
Szkoda, że nie było takiej, w sensie, yy, no, centki.
No, no wiecie, byłaby centki, natomiast jest ona, apaszeczka, jedwabna apaszeczka, dodająca elegancji, czerwona.
Ale czy nawet do torebki można sobie podnieść.
Czy do torebki? No ja akurat zawiązałam, słuchajcie, wiecie, no. <laughs> Znacie mnie. Bardzo fajne. Mamy też dla Was niespodziankę.
Tak, to są rzeczy idealne na prezent. I wszystko, co oni mają na stronie, zobaczcie sobie ich ofertę, jest bardzo bogata, mają dużo świetnych rzeczy, nawet czepki do spania.
Tak. Mhm.
I tak, piękne chusty.
Piżamki, cały asortyment, także
Chusty mają przepiękne.
tak, także, także warto, jeżeli, jeżeli nie wiemy, co nam nieraz na prezent kupić, a to są takie rzeczy, wydaje mi się, że, że czeka apaszka czy coś, to faktycznie, faktycznie ktoś to wykorzysta.
Uniwersalne.
Wykorzysta. A zbliżają się teraz walentynki, Dzień Kobiet.
Tak.
Każda tam, nowy rok to tak, tak, jak najbardziej.
Potem Dzień Matki, no to też można.
E, oprócz takich, no to wiadomo, są też urodziny, nowy rok, to zaczynamy.
Okazji nie braknie, a każda z nas przecież może sobie sama okazję wymyśleć i sobie coś sprezentować. A dzisiaj chcemy sprezentować coś Wam. Oczywiście znajdziecie tutaj kod rabatowy, jeżeli chcecie sobie same coś wybrać ze strony, do czego Was zapraszamy. Natomiast te rzeczy, które otrzymałyśmy, chcemy Wam oddać, żebyście mogły same sprawdzić, jaka to jest jakość i same sobie ocenić tą firmę. Chcemy się po prostu z Wami podzielić, dlatego mamy rozdanie.
<laughs> Jed- Jedyne, co musicie zrobić w tej kwestii, musicie być subskrybentami naszego kanału.
Tak?
Miło byłoby, jakbyście zostawiły komentarz i napisały w nim, co, która, co byście chciały otrzymać tak naprawdę z tych, z tych rzeczy, które teraz w dzisiejszym odcinku zaprezentowałyśmy.
Tak, bo w zasadzie podzielimy to na dwie części. Dostałyśmy dwie poszewki, także jeden to będzie poszewka plus gumka, a drugi to będzie poszewka plus, no, to na oczy.
Maseczka.
Maseczka. <laughs>
<laughs> To na oczy. Relaks, relaks podczas snu, słuchaj kochanie, relaks podczas snu, wyspana noc.
Trzeba wstać wyspaną i wiecie.
<laughs> Wypoczętą, a wiemy, że to jest bardzo ważne. Także zapraszamy do komentowania, do opisów, do komentarzy pod filmikiem
Tak, i do tego, żebyście sobie tam przeczytały regulamin rozdania, bo tam też piszemy takie większe szczegóły. Do tych z Was, które wylosujemy, się odezwiemy i macie siedem dni od daty publikacji tego filmu. Także wszystkie komentarze, które w tym czasie się pojawią, będą brane pod uwagę i będziemy losować prawdopodobnie na Instagramie, więc będziecie mogły zobaczyć na żywo, kogo tam wylosowałyśmy.
i zapraszamy do naszych kolejnych filmików w każdy wtorek i piątek i osiemnastej.
Piątek o osiemnastej.
Do zobaczenia, cześć!